Uroczystość Wszystkich Świętych skłania nas do refleksji nad świętością. Skłania nas do refleksji, do tego, abyśmy zadali sobie pytanie, czy ja w swoim życiu myślę o swojej osobistej świętości. Czy ja osobiście chcę być świętym? Pojęcie świętości, choć znane każdemu z nas, czasami wydaje się być dalekie. Bo z jednej strony znamy wielu świętych, wiemy, że powinniśmy dążyć do świętości, a z drugiej strony widzimy, jak nam ciężko niekiedy dążyć do tej świętości. Święty to inaczej zbawiony. Święty to nie tylko ten, który jest beatyfikowany czy kanonizowany, wyniesiony na ołtarze. Święty to jest ten, który cieszy się chwałą nieba. Jeśli nasi bliscy zmarli osiągnęli już chwałę nieba, to są już oni też świętymi. Świętymi tak jak Jan Paweł II, jak siostra Faustyna, czy inni święci, których znamy przez to, że są kanonizowani czy beatyfikowani. Znamy ich z obrazków, widzimy ich z aureolą na głowie. Co do tych osób kanonizowanych, wyniesionych przez Kościół na ołtarze, mamy pewność, że oni na pewno są w niebie. Natomiast co do naszych bliskich zmarłych, takiej pewności nie wiemy. Nie wiemy, czy nasz dziadek, jeśli odszedł do wieczności, czy cieszy się chwałą nieba, czy jest w czyśćcu, czy jest potępiony. Dlatego modlimy się za naszych bliskich zmarłych, ufając, że Pan Bóg przyjmie ich do grona zbawionych, jeśli na przykład oczekują tego zbawienia w czyśćcu. Piekło istnieje i są tam potępieni, ale nikt z nas nie wie, kto tam przebywa. Nie znamy osób, nie wiemy, nie możemy powiedzieć, że ten czy tamten jest w piekle, ale ono jest i tam trafiają ludzie. Niebo też istnieje i tam też trafiają ludzie. Ci święci kanonizowani, jak już powiedziałem przed chwileczką, wiemy, że na pewno tam są, ufamy, że nasi bliscy też tam są lub będą po oczyszczeniu w czyśćcu. Ci, którzy są w niebie, są szczęśliwi, cieszą się wieczną nagrodą. My też w życiu swoim osobistym tutaj na ziemi doznajemy chwil szczęścia. Ale to szczęście jest krótkotrwałe, bo później przychodzą różne sytuacje życiowe i to szczęście, które przeżywaliśmy, często mija, jest zagłuszane przez różne inne wydarzenia. A tam w niebie jest szczęście, niewyobrażalne szczęście i to na wieki, na zawsze.
Chyba nie ma takiego człowieka, który by nie chciał być na wieki szczęśliwym. Czyli inaczej mówiąc, chyba nie ma takiego człowieka, który nie chciałby być świętym. Pan Jezus powiedział: świętymi bądźcie, bo ja jestem święty. Każda i każdy z nas jest powołany do świętości. Każdy z nas ma różne powołania, które realizuje w swoim życiu, różne cele, które pragnie osiągnąć w swoim życiu. Ale nie ma ważniejszego celu niż to, aby być świętym. Ta świętość zaczyna się już tutaj na ziemi. Trzeba do niej dążyć, by osiągnąć tą świętość kiedyś w niebie. Jesteśmy powołani, moi drodzy, do świętości, a nie do przeciętności. Mówię tak, bo czasami niekiedy cieszymy się, jak ten faryzeusz, który mówił: dziękuję Ci, Panie, za to, że nie jestem jak ten celnik, że nie jestem zdzierca, że nie jestem materialistą. My też czasami mówimy sobie, że z nami nie jest najgorzej. Nikogo nie zabiłem, nikogo nie okradłem, dbam o rodzinę, nikomu w drogę nie wchodzę. No może i to coś już jest, a może za mało. Jak często myślę o swojej świętości? Czasami możemy usłyszeć, jak niektórzy mówią: nie bądź taki święty, czy nie bądź taka święta. To szczególnie w tych sprawach, kiedy chodzi o jakąś kwestię moralną. Nie bądź taki święty, nie bądź taka święta. Dlaczego mam nie być święty? Dlaczego mam nie być wierny i uczciwy nawet w małych rzeczach? Przecież Pan Jezus powiedział, że kto wierny będzie w małych rzeczach, ten przed wielkimi zostanie postawiony. Życie często składa się z drobnych, małych rzeczy. Przede wszystkim z takich rzeczy się składa. Nie patrzmy na to, co podpowiada nam świat, ale bądźmy wierni Panu Bogu, bądźmy wierni przykazaniom Ewangelii. Nie tyle patrzmy, jak oceniają nas inni, co zadawajmy sobie pytanie, co o tym myśli Pan Bóg, jeśli mam w życiu jakieś dylematy, jeśli planuję coś robić. Co o tym myśli Pan Bóg? Pytaj Pana Boga. Bo kiedyś to Pan Bóg będzie nas sądził, a nie nasi znajomi. On widzi nasze serca, widzi nasze staranie. On widzi, że czasami jest nam ciężko, ale On nas bardzo kocha i przebacza nam, jeśli upadniemy. On ciągle na nas czeka. Święty, moi drodzy, to nie ten, który nie upada. Święty to ten, który upada, ale ciągle powstaje i to szybko powstaje. Szybko powstaje, bo kocha Pana Boga.
Świętość to normalność, ale normalność według zamysłu Pana Boga. Święci ci kanonizowani nie byli dziwakami, byli to normalni ludzie. Święci czy błogosławieni to papieże, księża, zakonnicy. Znajdziemy tam kawalerów, panny, znajdziemy tam żonatych, znajdziemy małżeństwa, znajdziemy też święte dzieci. Ci święci z obrazków, ci kanonizowani, popełniali błędy w wielu kwestiach. Oni nie byli idealni, wielu z nich nie było idealnymi, ale na pewno były to osoby, które zakochane były w Panu Bogu. Nie tylko w Niego wierzyli, że jest, nie tylko wypełniali obowiązki względem Pana Boga, nie tylko te obowiązki takie jak, nie wiem, trzeba iść na mszę świętą w niedzielę, trzeba się pomodlić. Na pewno wypełniali te obowiązki względem Pana Boga, ale oni Go przede wszystkim kochali i nie patrzyli na te msze święte, modlitwy jako obowiązek, tylko robili to z miłości. Nie wystarczy wierzyć, że Bóg jest. Pan Jezus powiedział, że jeśli ktoś bardziej kocha ojca, matkę, żonę, męża czy dzieci, bardziej niż mnie, ten nie jest mnie godzien, powiedział Pan Jezus. Trudne to słowa. Przecież kochacie swoje dzieci ponad wszystko. Przecież kochacie swoje żony, przynajmniej powinniście kochać swoje żony ponad wszystko, swoje mężów, swoje wnuki, swoją rodzinę. Przecież poświęcacie wszystko. Ileż czasu poświęcamy dla dzieci, żeby je wychować, żeby je wykształcić. Ileż dla nich poświęcacie czasu. Czy Pan Bóg chce, żebyśmy dla Niego poświęcali jeszcze więcej czasu? Pan Bóg chce, byśmy Jego stawiali wyżej niż te najbliższe nam osoby. Ale nie chodzi tutaj, moi drodzy, o to, żebyśmy więcej czasu przeznaczali na przykład na modlitwę niż dla swoich bliskich, z którymi żyjemy. Tu nie chodzi o czas. Tu chodzi o to, byśmy każdego dnia szukali relacji z Panem Bogiem. Nie chodzi o to, byśmy pół dnia się modlili. Ale wiemy o tym doskonale, że wielu nawet ludzi wierzących mówi: proszę księdza, no nie modlę się, bo wieczorem to jestem taki zmęczony. Nie modlę się, bo jeszcze mam to i tamto do zrobienia. Rano się nie modlę, bo śpieszy mi się do pracy. Zawsze jest bo u tych, którzy się na przykład nie modlą. A tu chodzi o znalezienie dosłownie kilku minut. Jeżeli kochasz swoje dziecko, idziesz spać i obudzi cię płacz dziecka o 1:00 w nocy, czy nie wstanie matka czy ojciec do tego dziecka? Wstanie.
Chce się wyspać ktoś przecież, bo jutro idę do pracy. Wstanie. Może nie będzie zadowolony z tego powodu, że dziecko płacze do pierwszej czy o drugiej w nocy, ale wstanie, bo kocha. I też, moi drodzy, my jeśli kochamy autentycznie Pana Boga, to znajdziemy dla Niego czas. Nie godzinę, nie dwie, nie trzy, ale znajdziemy chwilę. Jeżeli autentycznie kochamy Pana Boga, a kochanie Pana Boga, miłość do Pana Boga to jest droga do świętości, to znajdziemy czas, żeby pogłębiać swoją wiarę. Znajdziemy czas, by <clears throat> może sięgnąć po Pismo Święte. Może znajdziemy czas, aby pogłębiać swoją wiarę. Dzisiaj tyle mamy możliwości. Literatura, książki, internet. Czy ja myślę o swojej świętości? Czy ja myślę o Panu Bogu, którego chcę spotkać kiedyś w niebie? Na zawsze. Świętość jest dla każdego z nas. Święci kanonizowani są dla nas wzorem. Wzorem, że może się udać. Obyśmy żyjąc tutaj na ziemi nie przegapili tego, co najważniejsze. Obyśmy nie przegapili świętości, bo świętość zaczyna się już tutaj. Cokolwiek uczyniliście jednemu z tych najmniejszych, mnieście uczynili, mówi Jezus. Każda moja drobna życzliwość względem bliźniego, każdy drobny gest, każdy szczery uśmiech i życzliwość jest krokiem do świętości, jeśli to robię ze względu na Jezusa. Każda moja modlitwa, uwielbienie, chociażby nawet krótki akt strzelisty jest budowaniem mojej relacji z Panem Bogiem, który jest Bogiem całego dnia, każdej godziny, każdej sekundy. Pan Bóg pragnie nas wspomagać w drodze do świętości. Daje nam swoje słowo, daje nam sakramenty, daje nam możliwość modlitwy. Uroczystość Wszystkich Świętych to dobra okazja, żeby zadać sobie pytanie, kim dla mnie są ci święci, którzy są w niebie. Bo ci, którzy są w niebie, ci kanonizowani i ci nasi bliscy z naszych rodzin, jeśli są w niebie, mogą być orędownikami naszymi przed tronem Pana Boga. Przyzywajmy orędownictwa świętych. Prośmy ich o wstawiennictwo. Moi drodzy, większość tu z nas obecnych z pewnością ma na imię ma imię, które jest świętym. Ma świętego patrona z chrztu. <clears throat> Mamy zazwyczaj dwa imiona, niektórzy mają jedno, ale zazwyczaj jest tam patron święty. Do bierzmowania wybieraliście sami sobie imię świętego.
Czy przywołujemy orędownictwa naszych patronów z chrztu i bierzmowania? Czy znamy ich? Tak niedawno rozmawiałem z dorosłymi, tak specjalnie pytałem coś o bierzmowaniu, rozmawialiśmy z dorosłymi, oczywiście rozmawiałem i pytam, a jakie imię wybrałeś do bierzmowania 20 lat temu, czy ileś tam lat temu? I uwierzcie mi, były takie osoby, bo z kilkoma rozmawiałem, które mówią, ja nie pamiętam, jakiego mam patrona. Kiedyś wybierali go, bo im imponował, a dzisiaj już nie pamiętają, kogo w ogóle wybrali ileś lat temu. Oczywiście to nie jest grzech, można nie pamiętać, ale szkoda. Warto, moi drodzy, zaprzyjaźnić się ze swoim świętym patronem z bierzmowania czy z chrztu. Uroczystość Wszystkich Świętych to dobra okazja również do tego, abyśmy, moi drodzy, może dzisiaj wieczór sięgnęli chociażby do internetu, przeczytali sobie życiorys swojego patrona z chrztu czy bierzmowania. Może warto zaznajomić dzieci wasze, jeśli mają świętego patrona z chrztu, zaznajomić ich z ich patronem, powiedzieć im, że mają kogoś tam w niebie, kto w sposób szczególny może za nimi orędować. Przyzywajmy orędownictwa świętych. Prośmy ich o to, aby nam pomagali w drodze do świętości, abyśmy my kiedyś mogli spotkać się z Panem Bogiem w niebie i ze świętymi w niebie. Czego życzę Wam i sobie. Amen.